Kupił nitro, ale nie używam. Oczywiście, że nie używam. Nie mogę używać na takiej drodze. Jak będę, jak będzie długa prosta, to wtedy się odpalę. O, i patrz teraz. Czwórka. Pierdolę to nitro i tą czwórkę. Lecimy na trójce. A teraz wyścig. Etap drugi. Etap pierwszy wczoraj zakończyliśmy na super dziewiętnastym miejscu i nie widzę tego, nawet jakbyśmy mogli zakończyć wyżej, ze względu na to, że pomiędzy mną a pierwszym miejscem było sześćdziesiąt sekund różnicy.
Jutro mam pierwsza godzina jazdy po mieście i mam takie pytanie, może dasz mi jakieś wskazówki, jak prowadzić auto?
Nie słuchaj się instruktora, jak będziesz miał ochotę przypiłować na prostej, to piłuj. Na czas, żeby jak najszybciej był. Ale i tak nie zajmiemy pierwszego, to jest niemożliwe, panowie, nie wiem, kurwa. Minutę różnicy, a ja naprawdę miałem dobrego runa. Za głośno to jest. O kurwa! Nie wiem, coś jest nie tak z kołami. Ktoś mi chyba ośkę przekręcił. Nie mogę czwórki załączyć, bo jest tak pojebana trasa, że jak załączę czwórkę, to to jest samobójstwo. I czwóreczka. Nie pamiętam, ile był na starej. O cię chuj. Nie zgaśnij! Nie wiem, to przerwałbym tego runa, wam powiem. Przerwałbym, bo no, to, to nie jest wyścig, który mi się podoba. Chuj, wywaliło mnie do menu. Ostatni raz. Znaczy, jaki ostatni raz? Ostatni raz jadę na czwórce, na takich polnych drogach. Trójka to jest maks. Jest ten świr. Wydaje mi się, że może... Co kurwa? Uważaj. Nie sabotujesz mi wyścigu. Co to kurwa jest? To nie jest wyścig. Mam na... Boże święty. On chyba też chce się ścigać. Tylko nie wiem, czy inspekcję przeszedł. Co jest kurwa? Typ zbugowany jest w ten sposób, że typ przejeżdża... Przejeżdża... Nie! No nie będę z dwuminutową karą. Typ przejeżdżając tak jak mnie to zinterpretowało, że ja to zrobiłem. Falstart. Nie masz za co mnie zatrzymać. Światła są włączone. No ty szmato, za co? Naprawdę. A, dmuchnąć mam. Proszę, proszę. Nie pite nic. Od trzech dni. Usycham. Bez mandaciku? No i elega... Boże święty. Redukcja. O kurwa! Nie wiem. Połowa sukcesu to dojechać dobrze na wyścig. Pistony wypadły, bo zredukowałem <laughs> jak jechałem na osiemdziesiąt na godzinę. O! Kurwa, nie wytrzymam zaraz, naprawdę. Co znowu odpadło? Piłowałem na ręcznym, to prawda. Nie powiem, że nie, ale coś odpadło, słyszę. Skupmy się, bez mówienia, podejście ostatnie. A nie mogę go jakoś pobić?
O kurwa, nie wiedziałem, że mam tyle siły. I co teraz? Cwaniaku. Cholera. Żeby się nie... W... Pas jest zapięty. Butla nieodkręcona! Zdążymy? Luźniutko. A! Kurwa! Kupił nitro, ale nie używam. Oczywiście, że nie używam. Nie mogę używać na takiej drodze. Jak będę, jak będzie długa prosta, to wtedy się odpalę. O, i patrz teraz. Czwórka. Pierdolę to nitro i tą czwórkę. Lecimy na trójce. Kurwa! Ileż można, naprawdę, z tym jebanym autem. Znów pistony wypadły mi. Redukuję biegi. Ty kurwa.
Jak tak będę jeździł jak ty Witeczku teraz, to mnie instruktor na pierwszej jeździe wyjebie za drzwi kopem na lep, redukcja biegów, most śmierci, nitro pepok, wszystko zapisane. Dasz radę, wierzę w ciebie, pozdro chat P E polowe.
Dam radę? To patrz na to. Trzymam jedynie strzałkę do przodu. Zobaczcie, co się dzieje. To jest kurwa sabotaż i hamulce poprzecinane. Coś się znowu odjebało. Bo nie wytrzymam. Dobra, już... Bez żartów. Przejdźmy to i miejmy z głowy.
Coś zaciera dwa heat, coś pyka dwa heat, redukcja dwa heat, nie wrzucam czwóreczki chat dwa heat na prostej nitro dwa heat, kurwa pistony wyjebało dwa heat.
<laughs> Co ci powiem, no jest jak jest. Zagram to w ten sposób, tak jakby od tego zależało życie nowych trzech moderatorów. Jakby ktoś im nóż na gardle trzymał. I tylko czy ukończę ten wyścig, sprawi, że ich ocali albo nie. Dobra. Czyli... Tu... Nie pierdol! Czemu było w prawo na czerwono? Była strzałka w prawo, nie wiem. Myślałem, że strzałka w prawo to strzałka w prawo, a nie zakaz z... Nie wiem czego. Wybaczcie panowie. I ręcznym.
O kurwa! Ale się nawet z dropem fajnie zgrało. No ale jak mam tu na czwórce? Tu mógłbym na czwórkę niby dać, ale... Ale wie, widzę, że jest zakręt, a nie chcę na czwórce gazować. Teraz mogę czwórkę spróbować wrzucić. Ale też nie wiem, co jest przede mną, bo już... Ja pierdolę, no o tym mówię, no jebać, jebać czwórkę. Kurwa no, nie będę jechał na tej czwórce, nie mów mi, żebym na czwórce jechał, tylko trójka.
Pamiętasz, jak parę dni temu powiedziałem ci, że wygranie wyścigu zajmie cztery H R S? Myliłem się, nigdy go nie wygrasz, uśmiech.
Nie, w ogóle nie wiem. Chciałbym zobaczyć rana, jak ktoś wygrywa wyścig. Pewnie się da jakoś, ale no ciężko, ciężko. Dobra, czwóreczkę, myślę, że możemy się pokusić delikatnie. O, redukcja. O, już zarzuca pierdolona czwórka! Wyłączyć tą czwórkę i nie włączać jej więcej. Tylko trójka. Dobra, czwórka, bo mamy prostą. Już niebawem, to już jest końcówka wyścigu. A nie, bo tu jest szampiarka. Kurwa, od której... Od lewej, od lewej. Oj, urwało koło. Leć, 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 leć! Do przodu! Udało się. I to skrótem wam powiem ładnym. Czwórka. Zmiana biegu na czwórkę to jest tak, jakbym kliknął przycisk, żeby w coś uderzyć. Ostatek. Ostatni odcinek. Jest! <sighs> Które miejsce? Ty, co to kurczę jest? osiemnaście zero cztery. Ale osiemnaście minut tego... Co to jest? A, to jest suma z obu części. Ale to i tak jest dziwne, ci powiem, żeby co, że... Typy pięć minut szybciej niż ja ukończyły wyścig? Przecież cały wyścig trwa. Dobra, chuj tam, ukończone. Myślę, że można zaakceptować. Miałem wygrać? Nie wygram. Starałem się jak mogłem i cieszę się, że ukończyłem. A jak już zrobimy wszystko, co... To jest niestety część, która się nie przywróci po restarcie. Ten ziomek... A, nie przeczytam, bo za szybko chat leci. Co pisałeś, że... Wyjebało mi grę, kurwa. Pasy nie były zapięte, to po pierwsze, a próbowałem przeczytać na czacie, co pisałeś. Tylko za szybko leci.
W grze, w którą grasz najdłużej, sejwujesz klopem, praca, którą wybierasz, to wywóz kupci.
O, ta szmata.
Być może to przypadek, a być może twoja podświadomość.
Ty, łeb mu... Gdzie jest żółciak? On przyjeżdża później, a ja tu nie mam time shiftera. Ja pierdolę.
Cześć, gburze. O! Chodź! I co? Podchodzę po... po... Tfu, aż jestem zestresowany. Po prostu podchodzę i buła? Tak o? Czy podpinamy wariata na hol? <laughs> Mogę go podpiąć na hol. Chociaż... Ale ładnie. Ej, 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 stój, stój! Stój! Dobra. O kurwa mać. Ucieka. A nie wiem, gdzie jest hak. Stój, stój! Powinienem go szybciej podpiąć, a siedziałem przed tym sklepem chuj wie ile. Powinienem po prostu podjechać i podpiąć, bo nie wiedziałem, co mam zrobić. Niedobrze. Niedobrze! O! Nie! Stój, kurwa! Szmata! Nie dogonię go, no nie dogonię go, kurwa. Wjebał mi się w typa i nie mogłem go podpiąć, bo musiałem odepchnąć auto. Jest! O, sorry. <laughs> Bawimy się. Gotowy? Pas zapinaj. Albo lepiej nie. Zaczynamy zabawę. Jestem chory psychicznie, więc będziesz się bawił wyśmienicie.
Albo rozpędź się i wiedź mając pasy zapięte z pełnej pizdy, albo holuj na obwodnicy, aż on się w inne auto na czołówkę albo drzewo rozwali, potem zobaczysz co dalej.
Tako? Kurwo! Wstała. A komputer? Cholera, komputer wypadł. Peryferia. Nawet nie wiecie, jakby mi było smutno, kurwa. Dobra, teraz. Pierdolnie. BUM! Szmata, dodge the bullet, prawie. Chuj. Przypał. Holujemy wariata. Jebnął! Git? O, mignęło. Miga! Lecimy! Mignęło. Zaciągnął mnie tak, że nie mogłem kontrowicy. Dwa trupy. Trzy w sumie prawie. I co teraz? Jaki następny etap? Mogę wyciągnąć kobietę z auta?
Co tu się kurwa dzieje? Możesz wyciągnąć ją i uratować, ale tylko wtedy, gdy Sebix umrze za kółkiem. To co ja mu muszę zrobić, żeby on umarł? Bo ja już go w dwa wozy wpierdoliłem i dachowanie zaliczył. Won! Policyjne psy. Jakoś się da to pchnąć, na pewno. Już nie z takiej opresji wychodziłem. O, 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 o! Jest! Stoi! No to co, lecimy! Uuu, nuzie. <laughs> Ha, jakie buciki masz ładne. O! Chyba aż ci łeb wykręciło z wrażenia. Cholera jasna, ale jakie usteczki. Mm. Dobra, ładujemy wszystko i zaczynamy ciągnąć. Cholera. Nie! Tak. Proponuję zastosowanie finalnego planu o nazwie egzekucja. Ty jebnie. Bum! Bum! Nie patrz, żyje, nieśmiertelny. Bum! No kurwa, to jest... Ładny kulik z synem robisz? To... <laughs> To nie mój syn, to mój największy wróg. O! Raz! Szmaciarz! O! Biedna leży.
Tu saatana.
Tylko czekaj, kiepa spalę.
Ai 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 ai. Ai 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 ai.
A widzę, że jest za co chwycić.
Voit siihen auttaa minua, kun emme tämmöisenä vaan mennä kotiin.
Boczki.
Tarvii päästä johonkin nukkumaan.
Yes, yes, to my home! Of course, you can clear head here. There. No problem. Chodź. Chodź, idziemy. Mam miejsce przy... Oj, wybacz. Miejsce przygotowane. O. Ale to potem. Nie, nie tak szybko. Pojedziemy na tory. Pokażę ci pociągi. Może jak będziesz miał szczęście, to zobaczysz jeden z bliska. Nie wiem, czy nie będę musiał jej podholować. Ty, jak ja mam ją wsadzić? Poważnie. O. O. O kurwa. Ale masz krzywe poślady, kolego. Dobra, no to co? O, wybacz. Dobra, wsadzamy ją do auta i ją holujemy chyba. Ha! O, cholera! Nie, nie, nie! Ciężka jest. Beza. Beza, nie szmata, nie chciałem tak brzydko powiedzieć o niej. Leż sobie. No, głębiej musisz we... Pierdolę, to nie gram dzisiaj już. Wyjebało mi grę. Dokończymy kiedy indziej ten wątek, bo nie, nie dałem rady.